Dużymi krokami zbliżamy się do kolejnej już edycji Regałowiska w Bielawie. Logistycznie wszystko dopięte na ostatni guzik.
Powolutku wszystko się już nam zapina. Mamy przedostatnią pulę biletów karnetowych, jak i tych również dwudniowych oraz pojedynczych na poszczególne dni festiwalu. Wszystkie bilety są dostępne na naszej stronie mokis bielawa kropka p l oraz, oraz w sieci sprzedaży Ticket Pro, jak i również w Empikach.
Co jest bardziej opłacalne, indywidualny bilet czy karnet?
Oczywiście, że karnet za trzy, trzy dni doskonałej zabawy aktualnie zapłacimy siedemdziesiąt pięć złotych. Ta stawka obowiązuje jeszcze przez około dwa tygodnie. Później cena nieco wzrośnie, a więc zapraszamy wszystkich tych, którzy jeszcze się zastanawiają, aby zakupywać bilety aktualnie teraz. No i przypominam o naszej akcji Matura, gdzie maturzyści mają karnet trzydniowy bezpłatnie. Wystarczy zgłosić się ze świadectwem maturalnym oraz dowodem osobistym do Ośrodka Kultury w Bielawie. Jak co roku na regałowisku oczywiście organizujemy pole namiotowe. Pole namiotowe jest w pełni zabezpieczone pod względem sanitarnym, jak i również ochrony oraz medycznym. Także serdecznie zapraszamy od dziesiątej rano w czwartek, dzień przed festiwalem, czyli to jest dwudziestego pierwszego sierpnia. Pole już wtedy rusza z pełnym zapleczem. Serdecznie zapraszamy, ponieważ lepiej przenocować wśród znajomych, pobawić się do rana, niż po prostu błądzić po mieście i szukać hoteli.
Jak co roku i tym razem dla wszystkich mieszkańców i przyjezdnych gości przedsmak dużej sceny na bielawskim rynku. Będzie muzycznie i tanecznie.
To jest szesnasta edycja festiwalu. Po raz trzeci będziemy otwierali go w centrum miasta. W tym roku mamy nowe miejsce koncertu, nową lokalizację. Koncert miejski odbędzie się przed siedzibą burmistrza miasta Bielawy. Po dwóch latach spotkań pod magistratem Urzędu Miasta zdecydowaliśmy się przenieść koncert, zrobić nieco większą scenę i zaprosić cały zespół. Tego wcześniej byli to soliści, wokaliści. W tym roku występuje zespół. Jest to Anthony B, towarzyszy mu House of Riddim i piękne wokalistki z iGrades, a wsparcie z polskiej strony robi Messiah oraz Damian Syjon Fan. Koncert zostanie poprzedzony warsztatami tańca dancehall, czyli tańca, który przy, przyszedł do nas prosto z Jamajki. Poprowadzi je Ula Afrofryc, mistrzyni tańca dancehall. Zapraszamy serdecznie. Warsztaty będą podzielone na warsztaty taneczne oraz na warsztaty relaksacyjne. Na dużej scenie mamy bardzo dobry skład, bardzo mocny. Kontynuujemy tradycję zapraszania artystów z, Pol- z Polski i z Jamajki. E, mamy trzynastu wykonawców na dużej scenie, bardzo mocny polski skład. E, powróci do nas zespół D A P, Indios Bravos, e, Jamal. Wystąpi dla nas zespół Jam na jedynym specjalnym koncercie. Jest to wydarzenie według mnie w skali kraju. Zespół Jam w tym roku obchodzi trzydziestopięciolecie, a do Bielawy przyjedzie w przygotowanym na ten jeden wieczór repertuarze z muzyką reggae. Zapraszam serdecznie. Byliście z nami rok temu i dwa lata temu, wiecie jak jest i, i wiecie, że nigdzie nie będzie lepiej.
Zapraszamy na Rege Dub Festiwal Regałowisko dwa tysiące czternaście. Bielawa dwudziesty pierwszy do dwudziestego trzeciego sierpnia. Przyjedź, bo naprawdę warto.